Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na ostatni dzień z tygodnia tagów na moim kanale. Dzisiaj będzie tag, co znajduje się w mojej torebce. Tag jest dość powszechny i oczywisty, także nie będę się w niego wgłębiać i od razu przejdę do rzeczy, do meritum. E, to jest moja torebka. E, to jest jedna z moich ulubionych torebek w mojej kolekcji. Jest to torebka, którą kupiłam kiedyś w Zarze, bardzo już dawno temu, parę lat temu, dobre parę lat. E, uważam, że jest super klasyczna, pasuje do wszystkiego i naprawdę normalnie noszę inną torebkę, ale ta torebka wyjątkowo yy, ma wyjątkowe miejsce w moim sercu. E, I powiem szczerze, że jakoś tak pasowała mi do stroju, miałam takie spotkanie i od paru dni gości u mnie. E, jest to torebka, która uważam, że naprawdę sprawdza się w każdej sytuacji, prawie że w każdej sytuacji. Jeżeli chodzi o rzeczy, które mam w torbie, to tak. Sukienka, jak będę miała ochotę się przebrać, to zawsze mam taki mały backup. Tutaj mam jeszcze mini kocyk, jak mi będzie zimno, żeby się ogrzać. Oczywiście żartuję. <laughs> E, taki w zależności od humoru i nastroju, jeżeli naprawdę się do jakiejś przyczepię, bardzo mi się podoba, to w niej chodzę. Szczególnie jeżeli jest bardzo wygodna i poręczna na dany moment. Jeżeli chodzi o moje torebki, to ja nie jestem typem osoby, która ma bałagan w torebce. Jestem osobą bardzo uporządkowaną i zawsze, e, zawsze staram się czyścić swoje torebki, jeżeli zobaczę jakieś małe zagrożenie. Także jestem zwolenniczką e, kosmetyczek i jakichś takich różnych przedziałów, e, jakichś takich rzeczy, które ułatwiają wyjmowanie. A lubię duże torebki, tak jak zresztą tutaj przy, na przykładzie widzicie. Lubię duże torebki i myślę, że te torebki są, te torebki lubią mnie, bo potrafię się z nimi obchodzić. O, może tak. Pierwszą rzecz, jaką tutaj mam, to będzie szal. Szal akurat pasował mi wczoraj do stroju, który miałam, także został w tej torebce. To jest szal z flagą amerykańską. Uwielbiam go. Uważam, że naprawdę ma super kolory, pasuje do wszystkiego i tak fajnie można, można z nim pracować i, i uważam, że naprawdę jest świetny. Druga rzecz, którą mam, to może mam tak, dokumenty do samochodu. Mam tutaj kwitki, dwa kwitki, które dość świeże, które są spowodowane moimi zakupami <laughs> ostatnimi na przecenach, także na pewno zrobię taki haul e, niedługo. Mm, następna rzecz, którą mam, to jest właśnie kosmetyczka. E, mam takie dwie kosmetyczki, jedna z nich jest w What's in my Everyday Makeup Bag i powiem Wam szczerze, że to są kosmetyczki, które dwie, które mam już bardzo wiele lat, nawet nie wiem, ile dokładnie mam je lat, ale one służą mi doskonale, może no, są z jakiejś takiej wyższej półki cenowej, ale, ale naprawdę sprawdzają się idealnie. I w mojej kosmetyczce znajduje się gumka, jedna taka gumka, no, taka grubsza, druga cieńsza gumeczka. Coś, co bardzo lubię, to jest taki gadżecik do odpylania swetrów, strojów, materiałów, gdzie kupiłam to w H i M. Nie jest to jakby odpylaczka najwyższych lotów, ponieważ no umówmy się, to jest, jak nie wiem ile to kosztowało, osiem złotych chyba, ale jakby jest takim, no czasami naprawdę potrafi uratować nie jeden strój. Kolejna rzecz, jaką tutaj mam, to jest szczoteczka, to jest szczoteczka i lusterko w jednym z Sephory. Myślę, że to jest taki dość powszechnie znany gadżet już, kiedyś jeszcze nie. To jest taka szczotka, no nie wiadomo co się zdarzy, także taką szczoteczkę zawsze przy sobie mam. Mam długie włosy, także no staram się, chociaż ostatnio dość często je związuję. E, Mam tutaj chusteczki, no bo chusteczki też w zasadzie to jest taka kwintesencja kobiecej torebki. Plaster w razie W, jak to się mówi, mam. E, tutaj mam następna rzecz, to są zapachy, które mam, to są trzy rzeczy. Tutaj mam dwie próbki, w takiej kosmetyczce codziennej raczej noszę próbki. E, I mam też taki, że tak powiem, atomizer z Sephory. Akurat tutaj właśnie nie pamiętam dokładnie, co tutaj mam, ale coś mi tak pachnie, jakby to był Dunhill Desire, ale nie jestem pewna już teraz. To jest taki, taki gadżecik bardzo fajny. Wiem, że teraz został zdetronizowany przez inny, taki, który się bezpośrednio z butelki napełnia, ale ten jest, po prostu się odkręca i wlewa się, można wlać jakąś próbkę i ma taką ładną osłonkę, w takie dżeciki ładne. I tutaj jeszcze mam dwa zapachy. Tutaj mam akurat zielone jabłuszko, które też bardzo lubię, mam też w wersji większej. I mam tutaj Juicy Couture, nie wiem, jak to się nazywa, ale chyba Juicy Couture. Juicy Couture, Juicy Couture. Następną rzecz, jaką tutaj mam, to są produkty do ust i o dziwo jest ich tylko dwa akurat.
Nie wiem, co się podziało, ale bywa, że mam tutaj trochę więcej tych produktów, ale raczej nie. Wsadziłam ostatnio sobie E O S błyszczyk, który jest taki przychodni. Właśnie trzymam go albo w, w kosmetyczce, albo trzymam go na toaletce, no to różnie to bywa. Ja o tym błyszczyku już mówiłam, on jest bardzo fajny. Znaczy to nie jest w zasadzie błyszczyk, tylko taki balsam do ust. Jest bardzo, bardzo poręczny, super nawilża usta. Można na niego liczyć, jednym słowem. I tutaj mam jeszcze taki błyszczyk, akurat to jest Christian Dior dwieście szesnaście Glow się nazywa. I powiem szczerze, że nie jest to najlepszy, nie jest to na pewno błyszczyk mojego życia. Kolor jest taki dość, um, dość naturalny, ale najlepiej sprawdza się jako e, nałożone na jakąś szminkę jakiegoś koloru. E, także no jest okej, ale jeżeli szukacie, jeżeli chcecie wydać więcej pieniędzy na taki błyszczyk, to raczej nie polecamy tego koloru Wam. E, następną rzeczą, jaką tutaj mam, to są nitki dentystyczne. Zawsze mam je przy sobie, nie rozstaję się z nimi. E, tutaj mam też krem, który też ostatnio akurat leżał u mnie na toaletce. To jest krem właśnie tej samej firmy co szminkę, co ten balsam do ust E O S. Ba-, ma bardzo fajne opakowanie, pięknie pachnie takim ogrodem kwiatów i jest bardzo poręczny, bo no zobaczcie, jak no, na przykład paczka chusteczek. I wygląda jak paczka chusteczek, jest malutki i, i naprawdę bardzo fajny, a ja mam niestety problem, ponieważ na mrozie moje ręce strasznie wysychają, także to jest idealne. I jeszcze tutaj mam trzy rzeczy w tej kosmetyczce. Pierwszy to jest doktor Irena Eris, taki krem, taka próbka. I tutaj mam jeszcze Moonbeam, taki rozświetlacz z Benefita, to jest taki mini. Um, mam też High Beam, Moonbeam, no ale fajne. I mam też tutaj lusterko, um, to jest, trzymam go w takim ładnym opakowaniu, bo jest takie piękne to lusterko. Dostałam je kiedyś. Jest lusterko, które się tak rozsuwa. Jest bardzo ładne. To by byłoby na tyle, jeżeli chodzi o moją kosmetyczkę. Następna rzecz, jaką... A, jeszcze tutaj, przepraszam, dwie rzeczy. Jeżeli chodzi o moją kosmetyczkę, to są Even Better Eyes Clinique. Jeszcze tego nie używałam, ale słyszałam, że to jest bardzo dobre. I mam też tutaj e, taki, taką próbkę z Colistara, to akurat w Douglasie dostałam e, na biodra. Jakieś tam modelowanie bioder, czy jakoś tak, powiedzmy. E, tutaj mam też klucze. Klucze są proste, mam tutaj kartę do Tesco. E, nie, nie jestem, znaczy fajnie wyglądają takie klucze, które mają bardzo dużo bryloczków, ale u mnie to się po prostu niestety nie sprawdza, bo e, jakby nie było, no ta torba naprawdę ma tyle rzeczy, jest ciężka, po prostu jakoś nie, nie sprawdza mi się to, jeżeli chodzi o mnie.
E, mam też portfel. Portfel też jest bardzo, bardzo stary i w zasadzie służy mi do takich rzeczy e, właśnie zwykłych. E, karty, dokumenty, pieniądze. Myślę, że tutaj większej filozofii nie ma. E, tutaj jeszcze dwie książeczki, ponieważ moja córeczka kocha książeczki. Bardzo się z tego cieszę, starałam się jej zaszczepić ten, ten nawyk w róż-, z różnych powodów. Jak na razie jej pożera dosłownie, ale mam tutaj dwie książeczki. Jedna to jest właśnie taka książeczka z Mini. To jest bardzo fajna książeczka, ponieważ zadaje dzieciom pytania i zmusza je do interakcji i ma też tutaj taką gąbkę dookoła. I ta gąbka właśnie pozwala im spokojnie sobie coś tam pogryźć i ulżyć ich zębom. I tutaj mam jeszcze taką książeczkę Baby Peekaboo, właśnie o takich różnych um, fajnych rzeczach. Na przykład tutaj mamy Who's Hiding Behind the Pretty Present? Peekaboo, it's Teddy having a tea party. No. I ostatnia rzecz, jaką mam w torebce, to jest taki worek, który jest workiem przenośnym. Gdziekolwiek, jakąkolwiek torebkę zamieniam, to mam tutaj taki worek. Ten worek to jest, właśnie tutaj są rzeczy mojej małej córeczki, podstawowe rzeczy, czyli pieluszki, chusteczki do wycierania i zawsze jest jakiś mały backup. Tutaj mam akurat takie śpioszki, zobaczcie, jakie słodziutkie. <laughs> Akurat takie są. Bardzo je lubię. I mam tutaj linomak i mam tutaj skarpeteczki. Jakby co, takie w kropeczki. A i jeszcze tutaj mam, jeszcze tutaj mam smoczek jeden, kółko i mam jeszcze <laughs> tutaj takie skarpeteczki. Także jak widzicie, bardzo fascynujące rzeczy. E, także nie mogłabym tutaj więcej mówić o tych rzeczach, ale nie, nie chcę Was zanudzać. Kochani, moja torebka jest pusta. E, myślę, że lepiej wygląda jednak, jak jest troszeczkę napakowana, powiedzmy napakowana. E, bardzo Wam dziękuję za oglądanie, bardzo Wam dziękuję, że wytrwaliście ze mną ten, e, te siedem dni z tygodnia tagów. Mam nadzieję, że podobało Wam się i mam nadzieję, że, e, że miło spędzacie ze mną czas, spędzaliście i będziecie spędzać. Zapraszam Was na kolejne moje filmiki. Pozdrawiam Was serdecznie i jeszcze raz bardzo, bardzo Wam za wszystko dziękuję, za wszystkie komentarze i Wasze wsparcie. I oczywiście zachęcam wszystkich Was do tego, żeby ten tag zrobić, bo myślę, że to jest bardzo fajny tag. Także